Pamiętajcie o tym. Praca dla Was, dla tej pierwszej grupy, czyli osoby, które są w relacjach, tutaj na ten tydzień bardzo intensywnie tutaj będziecie działać, bardzo często impulsywnie, ale to co fajne, tutaj musicie i będziecie wręcz, bo tak jest pokazane w tych kartach, że będziecie wykorzystywać swój potencjał umysłu, więc bardzo pozytywnie, jeśli chodzi tutaj o, o jakieś nowe pomysły, nowe wyzwania, o to, żebyście tutaj jakby kiedy tylko się narodzi Wam jakaś nowa myśl, nowy pomysł, tutaj będziecie działać od razu i wprowadzać go w życie, więc bardzo pozytywnie w tym tygodniu, jeśli chodzi o pracę. No ale też jakby nie działajcie tutaj pod właśnie impuls, impulsem takim totalnym, bo macie tego głupca, więc on pokazuje coś nowego, ale równocześnie macie zaraz za tym głupcem księżyc, więc tutaj może być to wszystko oparte, czy też zakończone iluzjami, w które się pakujecie, więc lepiej tutaj się najpierw nie nakręcać tak w stu procentach, sprawdzić to nowego, w co tutaj wchodzicie, bo głupiec to jest jednak jakiś, jakaś nowa droga, nowe wyzwanie, coś zupełnie, co dopiero kreujecie, więc na pewno to jest pozytywne, tyle, że właśnie ten księżyc jednak pokazuje energię nie do końca realnego przedstawienia Wam planów, obietnic, cokolwiek tu jest, coś, co, coś w co nowego się będziecie tutaj jakby wkręcać w tym tygodniu, może nie być do końca tym, co tak naprawdę widzicie własnymi oczami, ok? Więc zwróćcie tutaj na to uwagę w tej pracy. Tutaj też pokazani jesteście jako osoby, które potrafią naprawdę dogadać się w nowym otoczeniu, z nowymi osobami, czy też ogólnie dogadywać się i tego też nie zabraknie właśnie Wam w tym tygodniu, bo macie pokazaną taką chęć zmian w tej pracy i możliwe, że przynajmniej dla osób, które szukają pracy, tutaj właśnie w tą pracę będziecie wchodzić. Ale tak jak powiedziałam, cały czas ten księżyc jest tutaj pokazany, więc um, te wasze, um, wasza chęć zrealizowania tych nowych planów, nowych jakichś wyzwań, um, no mo- mogą one nie być takie do końca um, idealne, jak wy byście sobie życzyli tego, żeby były. Więc jest tutaj jakieś niedopracowanie, jakieś, um, no niestety coś może was tutaj przerosnąć, rozczarować wręcz, więc zwracajcie uwagę tutaj w tym tygodniu na tą pracę. Macie kupca, więc tutaj jest pokazany wodnik, a w księżycu macie, moi drodzy, rybki pokazane, więc nie wiem, czy to by było dla Was też istotne. W każdym razie, mm, tak jak ten wodnik pokazuje, że mógłby tutaj wam, wami pokierować, to tutaj te ryby niestety mogą Wam zbyt dużo naobiecywać, a, a nie będzie to pokryte do końca z tym, co dostaniecie. Teraz temat uczuć i miłości na ten tydzień dla Was, moi drodzy, to jest bardzo pozytywnie. Dla tych stałych związków tutaj jest otwartość. Wy macie tutaj wręcz taki etap w swoim partnerstwie, kiedy czujecie pełnię takiego spełnienia ogólnie. Jest spokój, jest balans taki emocjonalny pokazany i wręcz jakby umiejętność wysłuchania, wsłuchiwania się w drugą osobę. Tutaj macie strzelca pokazanego koziorożca też. No i mm, ogólnie jeśli chodzi o ten temat uczuć, bo to nie musi dla Was być takie ważne, jeśli chodzi o same znaki zodiaku. Może będziecie tutaj pracować nad Waszą przyszłością, ale też jakimś planowaniem podróży, czyli jakby może chcecie tutaj troszeczkę dać sobie mm, przyjemności też jeszcze, w, w, nie wiem, czy w tym tygodniu to jest dopiero planowanie, bo karta zarówno świata, jak i umiarkowania to są karty takie przyszłościowe, kiedy robimy jakiś plan i ten plan będzie realizowany, więc jest coś nowego, jest jakiś nowy pomysł tutaj w tych waszych uczuciach, bo mamy asa kielichów, więc tych uczuć jest naprawdę, tak jak powiedziałam, ogrom dla siebie, ale no, ale w ogóle pozytywnie bardzo. To umiarkowanie tutaj bardzo pokazuje Wam, że jesteście osobami, które potrafią pracować nad nawet najtrudniejszą sprawą, jeśli chodzi o te uczucia i, i to po prostu doprowadzać do takiej stabilnej bardzo e, sytuacji, kiedy czerpiecie naprawdę e, spokój, harmonię przede wszystkim tutaj. Zobaczmy jeszcze dodatkowe informacje dla Was. Uważajcie na osoby, które by chciały Wam tutaj wyciągać jakieś informacje od Was. Lub też będziecie może opuszczać jakieś miejsce, w którym się już nie do końca za bardzo dobrze czujecie. Macie rycerza buław, więc tutaj jest znowu pokazany strzelec dla Was ogólnie.
w tym tygodniu. Ale dla Was tutaj może być właśnie wchodzenie w coś niepewnego, więc tutaj uważajcie, w coś takiego troszeczkę fałszywego, ja bym powiedziała, no ktoś może chcieć tutaj um, ogólnie chęcią takiego um, wyzwania, jakiegoś pójścia dalej, um, zdobycia czegoś, wy możecie się wpakować w coś um, nie do końca, jak to się mówi, um, no coś, co jest, kurczę, uciekł mi wyraz, ale taki bardzo sensowny tutaj do tej, do tej sytuacji. Wiecie co, wpakowanie się w coś, co nie jest legalne, o tak bym powiedziała, coś, co tutaj nie za bardzo z prawem jest dobrze, więc uważajcie tutaj, żebyście się w coś nie wpakowali tego typu. No i macie cesarza, więc macie jakąś osobę, po pierwsze koło was, która no jest bardzo taką osobą, która może nawet nadużywać władzy, ale to jest osoba, która kieruje się wiedzą, mądrością, ktoś, kto jakby tych uczuć specjalnie tutaj nie ma, poczucia humoru tutaj nie ma, ale równocześnie jakby nie bez powodu się tutaj ta osoba znalazła w tym, w tym miejscu, w którym jest, więc nie wiem, czy to jesteście wy, czy tutaj nie będzie wam dopisywał za bardzo humor w tym tygodniu, ale są decyzje, jeśli będą podejmowane przez was, one będą bardzo twórcze, bardzo konkretne i takie oparte na doświadczeniach waszych, na tym, żeby to życie nie było zachwiane w żaden, w żaden sposób, więc jeśli to nie jesteście wy, to macie taką osobę tutaj męską, osobę, która być może jest troszeczkę starsza od was nawet, bez względu na to, w jakim wieku jesteście, ta osoba może być mimo wszystko starsza i tej osoby warto by było się też radzić w jakichś takich kryzysowych sytuacjach, bo właśnie, tak jak powiedziałam, mam ogrom wiedzy, ogrom doświadczeń i jakby odpowiedź na każde pytanie. Także tyle chyba dla Was, na, na tą pierwszą grupę, to co mam dla Was przygotowane. Dodatkowe, może jeszcze te dodatkowe karty tutaj na, w talii As mieczy, więc tutaj są jakieś myśli, to takie niesamowite myśli, tutaj nowe pomysły, coś nowego w ogóle, jakieś nowe wiadomości. No i król buław, więc tutaj w tym, w, w tym waszym miłosnym życiu jakby nie brakuje ani tego uczucia, po pierwsze, ani tej fizyczności też, z której tutaj czerpiecie bardzo dużo przyjemności. Pozdrawiam, udanego tygodnia i teraz zapraszam wszystkie single wagi.
Witajcie single, moi drodzy. Jeśli chodzi o temat pracy dla Was, bardzo pozytywnie tu się pokazują dla Was karty. Macie ogólnie pokazane no, dosyć dużo pracy po pierwsze, ale i takiego przykładania się w tej pracy. Tutaj jest naprawdę jakby ogromny projekt do zrobienia. Moment, kiedy jakby bardzo się nad tym skupiacie i dobrze wiecie, że te efekty tutaj z tej pracy przyjdą do Was takie naprawdę pokrywające się wtedy z, z tą wypłatą, z tym celem, do którego tutaj dążycie, do, te, do uzyskania jakiegoś, jakiejś pozycji nawet wręcz wyższej. Bardzo pozytywnie, jeśli chodzi o finanse, bardzo rozwojowo na przyszłość tu się pokazuje ten temat pracy dla Was, więc chyba tyle, nawet nie będę tutaj za dużo Wam opowiadać w tym temacie pracy, bo bardzo ładnie, pozytywnie się pokazuje, więc na pewno musicie e, uzbroić się w cierpliwość. Tutaj to wszystko do Was przyjdzie, tylko po prostu potrzeba troszeczkę jeszcze czasu na rozwój, e, czy też te efekty, nad którymi Wy tutaj już naprawdę dużo zrobiliście. I, e, no i cesarzowo macie, więc tutaj jest jakiś sukces w przyszłości, bardzo pozytywnie. Możecie mieć też tutaj jakąś, powiedzmy, bardzo wymagającą szefową przy Was, ale też ta szefowa może Wam złożyć jakąś ofertę tutaj w tym tygodniu, bo macie w dodatkowych kartach asa mieczy, więc tutaj jest działanie, tutaj jest moment, kiedy ktoś coś nowego zupełnie może przyjść, jakaś wiadomość w sprawie właśnie tej pracy i jakby rzucone Wam wyzwanie jest troszeczkę, ale ta cesarzowa też mówi o tym, że docenia to i komuś innemu by nawet tutaj mogła nie zaproponować tego, co Wam chętnie zaproponuje, bo widzi, jak bardzo się przykładacie tutaj do tego tematu pracy. Teraz karty, jeśli chodzi o uczucia dla Was single, więc zarówno macie i panie, i panowie, macie taką tutaj parę w ogóle taką przeznaczoną sobie wręcz, bo kapłanka i mag to są takie karmiczne dosyć osoby, które zmierzają do siebie, wręcz się przyciągają, bo tutaj jest bardzo duże takie przyciąganie, ale a teraz pomyślałam, że możecie, może Was po prostu jakaś wasza ta bliźniacza dusza nawet przyciągnąć w tym tygodniu. Ale uważajcie, bo tutaj jakieś sprawy nie są do końca jasne. Tutaj może być jakaś trójka, trójka osób, więc ktoś, nie wiem, czy w oddali, bo kobieta w kapłance się pokazuje zawsze taka ukryta, więc może być tutaj ukryta jakaś osoba. No a mag ogólnie pokazuje przede wszystkim pana, który jest bardzo pewien siebie, więc jeśli wy, panowie wagi, tutaj jesteście takimi osobami, no to, to tutaj też tej pewności wam w tym tygodniu siebie nie zabraknie. Wy się czujecie bardzo atrakcyjni.
Więc z jednej strony na pewno podejmujcie inicjatywę, ale z drugiej strony panie też uważajcie na takich panów, którzy tutaj się mogą pokazać i wam bardzo imponować, ale znowu też oni potrafią jakby manipulować tą kobietą, więc możecie się nawet tego nie spodziewać, nie zauważyć tego, bo ten czar maga jest bardzo duży i rzeczywiście jest ciężko mu się oprzeć, jeśli stanie na naszej drodze. Zobaczmy jeszcze, co ewentualnie się dla Was pokazuje na ten tydzień. Jakie dodatkowe informacje. Waga. Bardzo ładna niezależność finansowa, więc to, co, o czym powiedziałam tutaj w pracy, czekajcie cierpliwie, bo, znaczy czekajcie, jak to się mówi, um, pracując, tak, nie poddawając się, cały czas tutaj jakby róbcie to, co macie robić, bo te pieniążki do Was tutaj idą i to jest na, kolejna karta właśnie tak, jakbyśmy to ułożyli w kolejności, że praca, czekanie i osiągnięcie tego właśnie, na co czekacie. No i macie tą kartę kochanków tutaj pokazaną, więc i kartę mm, sądu. To po pierwsze może być tak, że sądowe jakieś tematy będą z, z, zakończone bardzo pozytywnie, w równowadze, no ale też właśnie ta karta kochanków mówi, tutaj jakby potwierdza ten, te trzy kielichy, że nie do końca wszystko tutaj jest wyjaśnione przed waszymi oczami. Jeśli chcecie w to wchodzić, to oczywiście to jest bardzo coś fajnego, pozytywnego i wręcz chyba karmicznego, tak jak powiedziałam, że tutaj się ktoś musi przyciągać do siebie. Macie wagę, macie bliźnięta pokazane też tutaj w tym tygodniu. No ale może być tu jakaś miłość karmiczna, z której ciężko wam będzie wyjść, więc zwróćcie uwagę, zanim w to wejdziecie, bo tutaj mogą być właśnie te osoby trzecie, tak, o których wy możecie zupełnie nie wiedzieć. Um, Dodatkowe karty jeszcze te na wierzchu talii, tak na koniec, Król Buław, jeśli chodzi o te uczucia, więc macie tutaj pokazane osobę, która, no, której się ciężko oprzeć i ognia nie zabraknie. No i w, ogólnie w tym tygodniu jakieś wieści, jakieś, no tak jak już powiedziałam z, z cesarzową, że jakieś tutaj propozycje ogólnie, no coś, coś nowego, tutaj jakaś szansa na coś zupełnie nowego, ale pozytywnego będzie. Także ruszacie w nowe w tym tygodniu zdecydowanie i tego Wam życzę, aby Wam się wszystko ładnie poukładało. Pozdrawiam.